Bo ja nie wytrzymuję.
Chuj niech stoi.
Ale masz ładnego pana. Ładnego.
Jebnąć! Ja chciałem, żeby jebnął.
Wojtku, można spróbować to? Eee. Jestem gejem. Wal ile chcę. Babo jestem. Jestem kurwą. Może chcecie seks używać ze mną, tam gdzie gówno wyłazi. Weź kolegę swego. A, fajna. A, się napiłem się.
Ja mogę powiedzieć coś na ten temat, że po prostu my jesteśmy dwóch geje. Dobra, na razie. Trzymajcie się.